Po raz dwudziesty pierwszy Sieradzkie Centrum Kultury zorganizowało festiwal Przebój Mamy i Taty. Jeszcze nigdy nie było tylu chętnych do wystąpienia na scenie Sieradzkiego Centrum Kultury. Na tegoroczny festiwal zgłosiła się rekordowa liczba młodych wykonawców.
W tym roku wyjątkowo prawie dwieście zgłoszeń. Rzeczywiście z roku na rok ten festiwal coraz bardziej się rozwija, coraz dalej sięga, chociaż właściwie tak z perspektywy czasu patrząc chyba nie ma takiej miejscowości większej, dalszej, która by tutaj ktoś jako przedstawiciel nie przyjechał do nas, bo w tym roku mamy i Wrocław, mamy Świecie, yy, mamy Kielce, także cała Polska.
Zakwalifikowało się pięćdziesięciu dziewięciu i choć przez wiele lat zmieniał się repertuar, są piosenki wykonywane zawsze.
<laughs> Oczywiście, że są. Są to przeboje takich zespołów jak Skaldowie, Czerwone Gitary, takich artystów jak Majewska, jak Prońko. Także te się nie starzeją nigdy.
No właśnie rodzice nam podpowiadają, jakie piosenki bardzo lubili za dawnych lat.
Młodym wokalistom podobają się te stare piosenki. Martyna Majchrzak ze Zduńskiej Woli wybrała laleczkę z saskiej porcelany. Mama była wzruszona.
Bo fajnie się w niej śpiewa, fajnie można podnosić emocje.
Ja jej zresztą sama opowiadam, jak nauczyciel jej daje jakieś piosenki do przećwiczenia, to i właśnie mówię, że jak byłam dzieckiem, to też tego słuchałam.
Odkąd pamiętam, zawsze stała na toaletce obok lustra. W białych baletkach wychylona, w powietrzu uniesiona nóżka. Nudziła się wśród bibelotów, kurz wyłapując suknię złotą i tylko z dołu perski dywan czasem mi puszczał perskie oko. Laleczka z saskiej porcelany zaś miała bladą jak pergamin. Nie miała taty ani mamy i nie tęskniła ani ani.
Oczywiście pojawiły się i piosenki nowsze, Grzegorza Ciechowskiego czy zespołu Sistars. Gusta rodziców też się zmieniają. Wykonawcy wykorzystali każdą chwilę na ćwiczenia. Trzeba wypaść jak najlepiej. Wszyscy przecież marzą o karierze piosenkarskiej.
No, miejmy, mamy nadzieję, że może coś do niej wprowadzimy. <laughs>
A jak sądzisz, co trzeba mieć, żeby rzeczywiście zaistnieć na tej scenie?
No, trzeba mieć coś swojego. Trzeba być jakimś innym trochę. Charakterystycznym.
No to trudno jest o receptę taką konkretną, ale na pewno to, co, na, na co ja najbardziej zwracam uwagę, to, to pasja, którą widać, widać w człowieku. I rzeczywiście no, talent oczywiście jest bardzo ważny, ale e, często się spotykam z tym, że ludzie e, po prostu mają jakąś pustkę w oczach, e, mimo dużego talentu. I, i niekiedy ten, kto nawet czasem zdaje się, że ma mniejsze trochę możliwości, e, a wie, o czym śpiewa, czuje to i, i emanuje tą, tą energią, właśnie taką, taką świadomością na scenie. Dla mnie to jest dużo bardziej wartościowe.
Monika Kuszyńska, przewodnicząca jury, przyznaje, że czasem talent nie wystarczy. Zdolnych wokalistów jest wielu i nie dla wszystkich wystarczy miejsca na scenie muzycznej. Nie wolno jednak rezygnować z marzeń.
Często decyduje jakieś szczęście. Myślę, że wiara w siebie, optymizm, taki w ogóle podejście optymistyczne do świata, to się sprawdza. No nie można też za wszelką cenę po trupach dążyć do kariery. No i przede wszystkim ja uważam, że, że teraz są takie czasy, kiedy, kiedy ludzie bardziej myślą o tym, żeby robić karierę, niż spełniać swoje pasje właśnie, że to jest ich motywacja. Kiedyś było trochę inaczej, tak mi się zdaje, że, że ja, ja w ogóle nie myślałam o tym, żeby być sławna. Myślałam, że, że lubię, kocham śpiewać i chcę śpiewać. I y, mam nadzieję, że, że są tacy ludzie tutaj, że, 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 że to się po prostu opłaci. Taka, taka czystość serca w tym, co robią. No i, no i szczęście i tego im bardzo życzę.
Ważne, żeby wokalista był prawdziwy w tym, co chce przekazać publiczności. A poza talentem i szczęściem w zrobieniu kariery na pewno pomaga wsparcie najbliższych. I wiek artysty nie ma tu nic do rzeczy. Jury dwudziestego pierwszego Festiwalu Przebój Mamy i Taty nie miało łatwego zadania. Musiało jednak wyłonić spośród młodych wykonawców tych najlepszych. W kategorii do dziewięciu lat zarówno jurorów, jak i publiczność zachwyciła najmłodsza uczestniczka, Nadia Reguła z Pabianic. Zaśpiewała piosenkę z repertuaru Aleksandra Grotowskiego Wiesiek idzie.
Chyba to nie będzie zaskoczenie. Nadia Reguła, Yamaha Szkoła Muzyczna w Pabianicach. Rozczuliła i rozbroiła nas wszystkich Nadia swoim występem i interpretacją tej znanej skądinąd nam wszystkim piosenki, choć nie w takiej wersji, jaką zaprezentowała dzisiaj Nadia.
Mam pięć lat, mam na imię Nadia.
Raz staruszka błądzącego w lesie ujrzał lisek przywiędły i blady i pomyślał, znowu idzie Wiesiek. Wiesiek idzie, nie ma na to rady. I podreptał do nory po ścieżce i oznajmił, stanąwszy przed chatą swojej żonie lisicy Agnieszce: Wiesiek idzie, nie ma rady na to. I machnęła łapkami obiema. Matko Boska, bądź ostrożny, Jerzy. Wiesiek idzie, rady na to nie ma. Może przybyć już dziś albo jutro, lub pojutrze, a może za tydzień. Może dziś lepsze trzepać na futro, nie ma rady. Wiesiek, Wiesiek idzie. A był sierpień, pogoda prześliczna i tętniło życie w zagajnikach. Oprócz lisów nikt chyba nie myślał o nadejściu Wieśka kłusownika. Ale cóż, one żyły dość długo, łby na karkach miały nie od parady i wiedziały, że prędzej czy później Wiesiek przyjdzie, nie ma na to rady.
W kategorii od dziesięciu do trzynastu lat pierwszą nagrodę za piosenkę Haliny Frąckowiak Serca Gwiazd otrzymała Weronika Makowska z Bielawy.
Serca gwiazd, twardy lód, pod złotym morzem ognia lęk się czai, tak jak zbrodnia serca gwiazd. Diament szron, świeć gwiazdo samotna, blask swój chroń, chroń swój chłód. Dobrze wiesz, że miłość znaczy śmierć.
Sieradzanka Klaudia Grubska piosenką z repertuaru Anny Jantar Nie wierz mi, nie ufaj mi wyśpiewała pierwsze miejsce w kategorii od czternastu do szesnastu lat. Klaudia wraz z koleżankami z zespołu Witaminy zdobyła również pierwsze miejsce w kategorii zespołowej.
Nie wierz mi, nie ufaj mi, bo z rąk ci się wywinę. Nie jest tak, że w kilka chwil zdobywa się dziewczynę. Nie, nie jest tak.
W kategorii powyżej szesnastu lat najlepsza była Patrycja Mizerska. Młoda wokalistka z Bielawy zaśpiewała piosenkę z repertuaru Krystyny Prońko Modlitwa o miłość prawdziwą.
Bierz co chcesz, lata wiesz, diable mój, dam ci wiersz. Tylko daj, daj, daj chociaż raz wielką miłość, tak prawdziwą. Bierz co chcesz, duszę bierz, diable mój, dam ci wiersz. Tylko daj, daj, daj chociaż raz wielką miłość, tak prawdziwą.
dwudziesty pierwszy Festiwal Przebój Mamy i Taty zakończył występ gościa specjalnego. Na scenie Sieradzkiego Centrum Kultury Monika Kuszyńska wykonała piosenki z najnowszej solowej płyty.
Był czas pełen złotych szans, był dzień, co nagle skreślił je, a ja muszę wierzyć, że to wszystko ma sens. Gdy chcę myślą pojąć go, mój żal ciągnie mnie na dno, lecz gdy w serce wsłucham się, na chwilę mi lżej, zostań chwilą serca. Niech liczy się dziś, liczy się tu i niechaj rozum śpi, bo dobrze mi z tym. Są dni, gdy myśli tną jak nóż, ja znów szukam mądrych słów i choć błądzę, ufać chcę, że wszystko ma sens. Znam tych, co pewni są, że Bóg ma plan, może sprawić cud i choć rozum broni się, to serce ma chęć, zostań chwilą serca. Liczy się dziś, liczy się tu i niechaj rozum śpi, bo dobrze mi z tym, zostań dłużej chwilą. Liczy się dziś, liczy się tu i niechaj rozum śpi, niech śpi, dobrze mi.